Mieszkam w wysokiej wieży otoczonej
Kunen.
Skok dla niego.
Ale popatrzmy.
No, troszkę bym się obawiał tutaj.
On może daleko skoczyć, pozostanie jeszcze Ljøkelsøy. Ahonen w powietrzu. Wszyscy zadarli głowy tutaj, gdzie będzie lądował. O Jezu!
Niesamowite! To jest właśnie to, czego się obawiałem.
Ale uderzył głową. Uderzył.
Kirchen, kiedy skoczył 128,5 metra i wbił się w zeskok.
Ale to jest niewiarygodne. Przecież on miał już wszystko wygrane w tym sezonie. Jaki to jest fantastyczny sportowiec. Proszę Państwa, żeby zaryzykować, chociaż on nie myślał o tym, że ryzykuje, ale zaryzykował tak niewiarygodnie. Tak wysoko był w tym momencie, zdawał sobie sprawę, że jest niebezpiecznie, daleko.
Mam parasol, który chroni mnie przed nocą. Oddycham głęboko.